Au. A kto gra Moirą właściwie? Random? Ej, szanuję w chuj, nie? Anna! Get back. Pięknie, nie?
Oj, wywalili Mercy. A nie, Zarię.
Bra. Oj, oj. Na Miśka? Nie, na moje rodziwo. Misiek of House Tetris, first of his name. King of Andal, Roina and first Beerbers. O Jezus Maria, Soldier. <laughs> Motherfucker? Nie, ta postać jest broken, nie no. Znowu gościa one tapa wywaliłem.
Mają smurfa jakby coś jednego.
Ale co, że moja kuzynka ma smurfa, czy co?
Nie, ten youtuber u nich jest smurf.
<laughs> Oj, oj, oj. Kto? Den YouTube.
Tak.
Daenerys? To było Dae, nie Den. Whatever. Dopi, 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 siema misiek. A masz tego. Kręciołka.
Dzięki.
Bo wiesz, ja jako DPS w ogóle widzę I need healing, tak właściwie? To jest dziwne.
Masz heala.
No ta, ale nie jest łomna, ale tak działa, że I need healing. To jest magia dla mnie taka, ale taka magia w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Fireball.
On D.Va przypadkiem nie rzuci zaraz ulta?
No popatrz, filozof. Pop.
Wow.
Misiek, powiedz mi, ty masz cheaty, czy po prostu ty przewidujesz przyszłość jak ten, jak raz... Rasputin, Russia Machine.
Rasputin nie przepowiadał przyszłości, on chyba leczył. Przez modlitwę.
Nie, przepowiadał przyszłość i leczył.
A co on przepowiedział?
Typie, ja jak masz Rasputina to dadzą do Overwatcha, nie jako tego, jak...
A, on przepowiedział śmierć rodziny carskiej. No tak.
Tak przepowiedział, że przepowiedział rewolucję?
To chyba już wiesz, dlaczego gram Birbem.
Przepowiedział rewolucję październikową i wyleczył tego, tam carewicza nie wiem.
<laughs> Bartuś!
Okej, ale poczekaj chwilę, bo tam jest shield, nie? I trochę tak nie ma sensu.
Na górę, na górę wejdź, na górę.
Nie.
Raus!
Napierdalaj mordo tym ultem.
O ja pierdolę!
O, Bartek.
Pentakill! Chodź, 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 chodź!
Nie, dobra. Poddaję.
Pentamoria, utkać, czy heksa.
Tego jeszcze nie grali.
Ej, ile ja najebałem? 5 czy 6, bo sobie się rozpędziłem.
Brawo.
Mam nadzieję, że mikrofon się nagrywa na OBS-ie, bo generalnie na chwilę byłem zmuszony.
Ej, ty ile...
Sorry, że tak ostro, ale...
Spoko, ale ile ja nażnąłem? 5 czy 6, bo sobie się rozpędziłem, nie widziałem.
Ej, bo ja nawet nie wiem, gdzie to się jara, tak szczerze mówiąc. Ja tylko widzę miejsce, ale nie wiem, kogo to jest dom.
Nie wiem, prawdopodobnie Wadima, bliat. Ej.
Naprawdę.
Przecież tam byłeś. Macho, co jest?
To trzeba być przy punkcie, a nie obok punktu.
Report Overwatch. Jezu, ale serio mi się, ja miałem peta czy heksę, bo już nie wiem. O.
Drugi healer wyszedł.
Nie mam pojęcia, od kogo to się jara, naprawdę nie mam.
Nie wiem.
O, od nas DPS. Nie, healer wszedł. Zapomniałem, że mam.
To Misiek, weź coś, co ma większego heala może, bo jesteś solo healer, nie? On nie wróci, nie ma opcji.
Moje weź. No. Ale my to przesraliśmy to raczej już.
Ale typie, 4 gry, 4 multikille, 2 graffiti i 2 play the game.
No i dwa deceki z rzędu typy zajebały.
To po prostu jest broken.
Oczywiście.
Prawdziwym wrogiem ludzkości jest chaos.
Soldier jest broken AF.
As fuck.
Cytując Jeffa noszącego życie, OPAF. Ale ja cię idę przemachać.
Nie. Jeffa, który wypuszcza Moirę do gry.
<laughs> Ej, no nie odmachali, ale nie szanuję. Rakietę na mordę. To nie odmachanie, o. By się bym mordę dobił, JD.
Nie chaos.
Ja pierniczę.
Prędkość.
Jas. O! Ja pierdzielę, jest zapalony ten Chińczyk. Fu. Chińczyk. JD.
To jest daj, chiński sprzedawca jaj.
A Niemiec. <laughs> O Boże. Kiedy Macho zarzucił ciukawałem, stary jakiego stary, ale i tak jest śmiesznie, JD.
Nowe skurczysyny.
Tak, family friendly content, te klimaty, nic tego nie było, to się wytnie.
Nie, zdajmą mi monetyzację, której nie mam.
To tylko przejściowa niedogodność.
O co? <laughs>
Ale zaraz będzie <laughs> plus 18, plus 18 filmik, bo powiedział kurwa.
Ja żyję! JD! Oj. Pójdź to na podwórkach. Ej, no co jest?
Ciągle jeszcze zrobię takie plusa.
Czemu ich... Fu, jak się nazywa to gówno? Fara jest OP. Taka bardzo.
Synchronizacja systemu obrony.
Bliat. Chodź tu, porkchopie, chodź. Chodź, porkchopie.
Nie mamy nawet podejścia do nich. Dobra, dajcie to skończyć już.
Oj!
Dajcie to skończyć.
<laughs> Rozjechał mnie!
Nie walczmy z tym, z czym nie damy rady i tak wygrać.
Nie.
Lepiej się wycofać i odpuścić.
I teraz taka Alin Gratinius. Hold my beer. Oj. No i dupa. No to czyli jednak kurwa ten, jak się nazywa? Mewe wygra. Dobra. Pokaż jak tam. To jesteśmy piw pierdol.
Najlepsze zagranie.
A, JD. <laughs> Właśnie, policzymy. Shutdown, JD. Ja w końcu ja policzę, czyli jak natłukę, bo się zgubiałem. 1, 4, 5 i potem 2, 6. Bo później dobiłem. To fajna heksa, nie?
Muszę ostrożnie iść do przodu, żeby nie rozwinę.
To siemaneczko na mojej kuchni.
Muszę coś zrobić, bo widzę twoją smutną minę. Kolejnych kolegów minę, powiem się ma jak tam życie. Spoko, ja zarabiam po to, żeby kupić mamie willę. Sam chodzisz mi po głowie, znowu nie mogę spać. Powiedz, co jest ze mną, powiedz, skarbie, co jest nie tak. Znowu czekam na ten głupi dźwięk Messengera. Znowu jestem sam.